No Wiesiek, mnie tak to wyrwało tutaj, to, to, to co Paweł tutaj mówił. <clears throat> I tak sobie pomyślałem, bo kiedyś w latach osiemdziesiątych taka Ewa Muszyńska była taka terapeutka u Worona i ona powiedziała, mówi, jeśli się źle czujesz i masz chcicę, chlać się chce i cały dzień jest do dupy, to zmień pozycję. I ja tak mówię, ja wstałem umyć szklankę, mówię, jak tak lepiej się poczułem, mówię, a może Paweł zaczął mówić i dlatego się lepiej poczułem. I teraz, i teraz w końcu nie wiem, ale miałem dzisiaj nic nie mówić, ale powiem wam, że y, tak jest wiele tych warsztatów, tam wszędzie warsztaty, warsztaty, ale z, y, tak pomyślałem, żeby zrobić takie warsztaty, y, tak jak mnie y, nie tak dawno podopieczny powiedział, mówi, Wiesiek, no dobra, ten program działa, działa, a, a co się stanie, jeśli to wszystko jest jeden wielki kit i ten program <laughs> nie działa, nie? <laughs> I ja mówię, słuchaj, nie wiem, no, jak na razie no coś tam działa, nie? Ale tak, tak wam powiem, siedzę tu godzinę i mówię, po cholerę ja tu w ogóle siedzę, nie? Nic mi się lepiej nie robi od tego gadania, ani nic. E, czy to działa, czy to nie działa. Modliłem się, telefony wykonałem. No tam oczywiście tam się zaraz znajdą, że tam powiedzą, a bo tam, a tamto, bo sram to, a sto procent, a dwieście procent, a trzysta procent, a czterysta procent, a się zesrasz po prostu i tak. Ale y, tak sobie pomyślałem, żeby, żeby zrobić coś takiego, e, ilu, ilu by się znalazło chętnych. Tak się popatrzyłem teraz, tak tutaj po sali. Teraz się nie będę patrzył w oczy, u, u których zobaczyłem też takie same zwątpienie jak u mnie. Yy, tylko yy, z reguły zawsze jest tak, że to yy, ci ludzie są zakrzykiwani, nie tymi mądralami, tak, takimi, którzy tam są, no, jak to się mówi, naspidowani tymi programem, no nie? I o, bo to, bo nie robiłeś tego, czy nie robiłeś tamtego, nie? Yy, Ja też nieraz, jak to się mówi, prostowałem ludzi, nie? I, ale nieraz, nieraz jest coś takiego, że właśnie nic do człowieka nie dociera. Nie? I, i tak rzucam taką rybkę, taki kamyczek, nie? Żeby po prostu może, może warto by, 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 by coś takiego zrobić, nie? Warsztaty dla tych, których to nie działa. Wiecie, bo tutaj się nie mówi, tutaj jak ktoś pójdzie i zapije, a jest takich setki, a Powiem śmiało, pięć lat w tym jestem, to jest parę setek, że tu się pojawiali, pi, pi, piszczeli, ojejku, jak ich o nich nie widać, nie słychać, nikt o tym nie mówi i jest grupka, grupka ludzi, którzy tylko po prostu cały czas ten, ale nie wiem, bo, bo, bo to zaraz mo-, mo-, można by powiedzieć, no ale to nie ma w programie, nie ma tego, osiemdziesiąt lat tego nie było, to tego. Ale ja tak lubię tak, tak nieraz, no, coś dać na rybkę i takie coś mi wpadło, nie? Nie wiem, nie wiem nawet jak to sformułować, ale nieraz jest tak, że wydaje mi się, że ja wszystko zrobiłem i jakoś tej siły ducha nie mam, nie? Nie, nie mogę znaleźć. Może to tak jest, że tak ma być, nie? Ale, ale warto by to właśnie wy-, wysłuchać wiele osób, nie? Bo na mityngu to jest niemożliwe, bo zaraz się znajdzie jeden, który powie bla, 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 bla. Ale e, jeśli zrobić całe warsztaty na ten temat, to, to może byśmy, byśmy do, do czegoś dobli, doszli, bo e, e, po prostu kto nie jest z nami, to jest przeciw nam. O, tu jest tak. Nie robisz programu, no to trudno, że jest ci źle, no nie? Ale może jest też, jak to się mówi, yy, niekoniecznie, no nie wiem, coś mnie tak jakoś teraz zaświtało. Dziękuję bardzo.